Wczesnym rankiem w piątek Qwilleran zadzwonił do Mary Duckworth. Widziałaś Morning Rampage? Spytał od razu. Właśnie przeczytałam tekst o tobie. Nie znoszę dziennikarstwa w takim wydaniu. Skąd wzięli te informacje? Byłem w klubie prasowym z reporterem Flexion, a ta Sasha jakiej tam podeszła do naszego stolika. Facet wypaplał jej, że mieszkam w Casablance. Teraz mam wrażenie, że nie pojawiła się przy naszym stoliku tak całkiem przypadkiem. Ktoś wywęszył, że Fundacja Klinkenschönów rozważa poparcie Kocu, więc starała się dowiedzieć czegoś więcej. Zastanawiam się, co z tego wyniknie. Bez wątpienia deweloperzy ruszą teraz do ataku. Znajdzie się jakiś pretekst, żeby stwierdzić, że budynek zagraża otoczeniu i władze miejskie przeznaczą go do rozbiórki. Albo, choć na razie to tylko przypuszczenie, spokrewnieni z Adelaide Pennymanowie podejmą działania, żeby ubezwłasnowolnić swoją kuzynkę. Mają w tym mieście takie wpływy, że załatwią rzecz w mgnieniu oka. Ponadto, Mary, problem polega na tym, że chociaż wieczór rozpoczął się bardzo pomyślnie, do niczego wczoraj z Adelaide nie doszedłem. Graliśmy w Scrabble, zaczęliśmy mówić sobie po imieniu, ale kiedy wspomniałem o interesach, pomimo całej mojej dyplomacji zamknęła się w skorupie. Jakbym próbował uratować z Titanica kogoś, kto nie chce uwierzyć, że statek tonie. Co możemy zrobić? Chciałbym porozmawiać z Roberto. Podobno był kiedyś jej prawnikiem. Może ma jakiś sposób, żeby do niej dotrzeć. Myślisz, że uda się go wyciągnąć z kuchni na konferencję? W niedzielę bierze sobie wolne. W takim razie w niedzielę. Załatw to proszę i daj mi znać, o której godzinie możemy się spotkać wszyscy razem. Qwilleran był w złym humorze. Przez chwilę przechadzał się tam i z powrotem, niekiedy omal nie następując na jakiś ogon lub dwa, aż wreszcie zdecydował, że jajka na szynce wprawią go w lepszy nastrój. Najpierw jednak włączył radio, by posłuchać wiadomości i dowiedzieć się, jaka będzie pogoda. Usłyszał, że podczas strzelaniny w liceum zginął jakiś chłopak, natomiast temperatura będzie umiarkowana, co przy wysokiej wilgotności powietrza spowoduje większe natężenie smogu. Gdy wychodząc z budynku mijał biuro recepcji, dostrzegł zamieszanie w tylnej części holu. Coś lub kogoś wynoszono z windy towarowej. Zakryte ciało na noszach wyniesiono drzwiami frontowymi. Kto to? Spytał panią Tuttle. Pani Barton, ta poczciwina. Rozmawiałam z nią wczoraj wieczorem i nic jej nie dolegało. Tak to już bywa. Niezbadane są wyroki boskie. Zastanowił się już pan nad kimś do sprzątania, panie Qwilleran? Pani Jasper ma czas w poniedziałki. Dobrze, proszę ją do mnie przysłać. O, co my tu mamy? Na parter przybyła stara zielona i wyszła z niej Isabel Wilbarton, niosąc na rękach kociaka, białego z rudą główką i ogonkiem. Proszę zobaczyć, jakie to słodkie, jakie to rozkoszne maleństwo, świergotała Isabel. Śliczny, jak pani mu da na imię? Spytała gospodyni. To dziewczynka będzie się nazywała Ciasteczko. Dostałam ją od tej pani spod 9B. Ile ma tygodni? Qwilleran wyszedł z budynku, udając się na śniadanie.
Postanowił nie rozmyślać więcej o hrabinie. To też po powrocie zabrał się do artykułu o Casablance dla Moons County coś tam. Kłopot polegał na tym, że niełatwo mu było przedstawić temat w sposób wiarygodny dla czytelników z północy, ponieważ sam z trudem mógł w to wszystko uwierzyć. Na czas pracy usunął koty z biblioteki, co Koko uznał za akt wrogi i oburzający. Kręcił się pod zamkniętymi drzwiami i wydawał z siebie to swoje rrrr, jakby zaraz miał zwymiotować. Minęło pół godziny i Qwilleran nie mógł już tego znieść, więc uchylił drzwi. O co chodzi? Spytał. Koko pobiegł w stronę drzwi balkonowych wychodzących na taras, ale minął je. Tym razem interesowało go całkiem coś innego, a mianowicie krwawe malowidło przedstawiające stół rzeźnicki. Stanął u słupka i zaczął kołysać głową na lewo i prawo jak kobra, wciąż wydając ten sam płynący z trzewi dźwięk. Szczerze mówiąc, jestem tego samego zdania, jeśli chodzi o to dzieło, przyznał Qwilleran. Nie dość, że sam obraz był obrzydliwy, to jeszcze powieszono go w zupełnie nieodpowiednim miejscu, za nisko i nie pośrodku ściany. Podejrzenie zjeżyło mu wąsy. Zdjął malowidło z haka. Koko natychmiast wyprostował się na całą swoją długość i zaczął obwąchiwać ścianę pomalowaną na grzybowy kolor. Farba w porównaniu z resztą powierzchni ścian wyglądała na dosyć świeżą. Qwilleran przyjrzał jej się z bliska i gdy dotknął tego miejsca palcami, wyczuł jakby nieznaczne, dziwne wybrzuszenia. Kot tymczasem zaczął zataczać kręgi z grzbietem wygiętym w łuk i napuszonym ogonem. Najwyraźniej sprawa była poważna. Qwilleran zdjął abażur z lampki i poświecił z boku odsłoniętą żarówką. Jego podejrzenia potwierdziły się. Ukośnie padające światło ukazało zarys liter napisanych w trzech liniach. Wybacz mi, Diane. Był tam też podpis, dwie litery R zwrócone tyłem do siebie. A więc to było wyznanie mordercy. Przygotowując mieszkanie na przyjazd Qwillerana, zamalowano je w pośpiechu i dla dodatkowego kamuflażu zasłonięto obrazem. Czy Koko wyczuł świeżą farbę? Czy może wiedział, że kryje się tam coś szczególnego? Ten kot potrafił wytropić wszystko, co wykraczało poza normę lub znajdowało się nie na swoim miejscu. Bystry z ciebie facet. Pochwalił kota, który w odpowiedzi kilkoma susami podążył do kuchni i popatrzył znacząco na pustą miseczkę. Qwilleran podawał mu właśnie należny przysmak, kiedy zadzwonił telefon. Odebrał w bibliotece i usłyszał znajomy głos z Moose County. Cześć, Quill. Właśnie czytałem o tobie w stanowym wydaniu Rampage, oznajmił Arch Ricker. Niech to diabli. Nie chciałem, żeby konkurencja tak od razu dowiedziała się, po co tu jestem, odpowiedział Qwilleran. Oficjalna wersja brzmi tak, że zamierzam napisać książkę o Casablance, co jest zresztą do pewnego stopnia zgodne z prawdą. No i żeby uciec przed surową zimą na północy. Książka nie zając. Na razie mógłbyś podesłać mi jakiś tekst dla gazety, rzekł redaktor. Właśnie pracuję nad czymś takim. Kilka minut temu przerwał mi nadworny detektyw. Znalazł mianowicie pewne poszlaki dotyczące morderstwa i samobójstwa, które miały miejsce w tym apartamencie. Jakiego morderstwa? Jakiego samobójstwa? O żadnych zbrodniach nie było jak dotąd mowy.
Ponoć była to kłótnia kochanków, przynajmniej tak wszyscy twierdzą. Jednak gdy Koko zaczyna węszyć po swojemu, od razu wiem, że coś tu się nie zgadza. Daj sobie spokój, Quill. Nie pakuj się w sprawy, które ciebie nie dotyczą, ostrzegł go Ricker. Skup się na tym, po co tam pojechałeś i wracaj czym prędzej do nas, póki jeszcze drogi są przejezdne. Jak dotąd szczęście nam sprzyjało, śnieg ciągle nie spadł, ale ponoć już zbliża się do nas nad Kanady. Swoją drogą mogliby ograniczyć się do eksportu serów i nie sprzedawać nam swojej pogody. Qwilleran nie odpowiedział nic na jego przestrogi, bardzo bowiem nie lubił, żeby go pouczać, co ma robić, a czego nie. Jeśli będziesz się widział z Polly, nie mów nic o morderstwie, poprosił. Ona się strasznie niepokoi. Myśli, że morderstwo jest zaraźliwe jak ospa wietrzna. Kiedy zakończył rozmowę, Koko siedział wyprostowany na biurku i spoglądał na niego z nadzieją. Wyraźnie liczył, że ktoś się nim zajmie. Qwilleranowi zrobiło mu się go żal. Kiedyś wspólnie wynaleźli zabawę ze słownikiem, która dostarczała im obu sporo rozrywki. Dobra, sprawdźmy teraz, czy uda nam się zagrać w Scrabble, powiedział do kota, rozsypując płytki na stoliku. Wybierz kilka liter, a ja spróbuję z nich ułożyć słowo. Koko popatrzył na drewniane kwadraciki, najwyraźniej nie wiedząc, czego się od niego oczekuje, więc Qwilleran wykonał ręką gest przypominający ruch kociej łapy. Koko w mig zrozumiał i wylosował E, H, I, S, E, P oraz W. Qwilleran od razu ułożył z nich słówko Whips. Łączna wartość tych liter wynosi 13 punktów, wyjaśnił, a tych, których nie użyłem, 2. To znaczy, że wygrywam 13 do 2. Jeśli chcesz uzyskać wysoki wynik, musisz wybierać spółgłoski takie jak X albo Q i nie za wiele samogłosek. I Koko jakby zrozumiał, bo szło mu coraz lepiej i wynik zbliżał się do remisu, kiedy Qwilleran musiał już się zbierać do wyjścia. Nie obraź się, powiedział do kota, ale z hrabiną jednak trochę lepiej mi się grało. Pojechał taksówką do centrum i zjadł kolację w arabskiej restauracji, by potem udać się na wernisaż do galerii Bessinger Todd. Senny spokój, jaki zazwyczaj panował w kanionach pośród wysokościowców dzielnicy finansowej, zakłóciło ożywienie wokół galerii. Samochody podjeżdżały jeden za drugim. Obsługa, czyli trzech młodych ludzi w czerwonych kombinezonach, uwijała się jak w ukropie, odstawiając je na parking. Z wnętrza budynku dobiegał głośny gwar. Drzwiami frontowymi napływali wciąż nowi goście, a przestrzeń ekspozycyjna już tłoczna była od miłośników sztuki, choć akurat sztuką najmniej się tu zajmowano. Jak zwykle na takich imprezach goście przechadzali się, przepychali do bufetu z szampanem i przekrzykiwali wzajemnie, by usłyszano ich mimo głośnej muzyki, podczas gdy muzykanci podkręcali wciąż wzmacniacz, by słyszano ich w tym hałasie. Qwilleran odniósł wrażenie, że w centrum uwagi znajduje się jakiś młody człowiek o jasnych, sięgających do ramion włosach, wyższy od wszystkich innych o głowę.
Qwilleran nie zauważył nikogo znajomego prócz Jeronima Todda i skwaszonej pani krytyk z Daily Reflection. Alkoholem nie był zainteresowany, a do bufetu z przekąskami tak nie zdołałby się dopchać, zresztą był po kolacji. Spośród dzieł sztuki żadne nie zwróciło jego uwagi na tyle, żeby chciał je powiesić w swym składzie jabłek, o ile rzeczywiście zdecydowałby się kiedyś przerobić go na siedzibę. Najbardziej rzucały się w oczy trzy wielkiego formatu obrazy, przedstawiające ludzi łapczywie pochłaniających hamburgery i hot dogi. Najwyraźniej pędzla tego samego malarza, który popełnił makaronową orgię szpecącą apartament numer 14A. Na antresoli było mniej ludzi. Poza tym, że umknął przed ściskiem, znalazł tam całkiem interesującą kolekcję wyrobów ceramicznych, szklanych oraz małych form rzeźbiarskich ze stali i brązu. Szczególnie zaciekawiły go ceramiczne dyski wystawione na miniaturkowych sztalugach. Wyglądały jak zrobione z ciasta ozdobionego falującymi smugami cienkiego niczym papier gliny. Przyglądał im się z zainteresowaniem, gdy nagle za jego plecami rozległ się gromki głos. Niech mnie diabli, jeśli to nie najwspanialsze wąsy na wschód od Mississippi! Odwrócił się i ujrzał wysoką, szczupłą kobietę o siwych włosach przyciętych w grzywkę. Rozpoznał nestorkę tutejszych rzeźbiarzy zajmujących się ceramiką. Inga Betty! Wykrzyknął. Co za spotkanie! Quill, myślałam, że już nie żyjesz, dopóki dziś rano nie przeczytałam o tobie w gazecie. To prawda, co tam piszą? Nigdy nie wierz ani jednemu słowu, które przeczytasz w Morning Rampage, ostrzegł ją. Mogłabyś mi coś o tym opowiedzieć? Wskazał ceramiczne dyski. Podobają ci się takie małe bździnki? Spytała, marszcząc groźnie brwi. Inga Betty słynęła z wielkich ceramicznych naczyń pokrywanych misterną glazurą. Pociągają mnie w jakiś tajemniczy sposób, wyznał. Prawdopodobnie dlatego, że wyglądają jak coś do jedzenia. Chętnie bym sobie taki kupił. Artystka szturchnęła go żartobliwie pięścią w pierś. Zu chłopak, to moja najnowsza papranina. Nazywam je mini dyski. Gdzie się podziały twoje wielkie wazy? Pokazała mu dwie zniekształcone dłonie. Artretyzm. Kiedy kciuki odmawiają posłuszeństwa, nie da się już nic robić na kole garncarskim. Natomiast z taką drobnicą radzę sobie przy użyciu wałka do ciasta. W takim razie gratulacje z powodu udanej partaniny. Jak to się dzieje, że minidyski wyglądają tak apetycznie? Odpowiednie dawkowanie dymu podczas wypalania. Twój kieliszek jest pusty. Może jeszcze szampana? Skrzywiła się z niesmakiem. Nic nie poczuję, choćbym nawet wypiła galon tego sikacza. Urwijmy się z tego domu wariatów i łyknijmy jakiejś uczciwej wody. Odgarnęła nerwowo grzywkę. Qwilleran torował drogę przez tłum, artystka podążała za nim, lekko kulejąc.
Niezła imprezka, Jerry! Zawołała w stronę Todda, gdy wychodzili. A Qwilleran pokazał marszendowi dłoń z uniesionym kciukiem, co z jego strony było raczej uprzejmością niż wyrazem prawdziwej aprobaty. Gdy znaleźli się już na chodniku, Inga odetchnęła. Uff, tłok zaczyna działać mi na nerwy. Chyba się starzeję. Wernisaże w Bessinger Todd nigdy nie gromadziły takich tłumów, dopóki ta paskudna historia nie narobiła galerii reklamy. Ingo, masz samochód? Przyjechałam autobusem. W mieście samochód to tylko kłopot, zwłaszcza kiedy ma się moje lata. Ja też jestem bez wozu. Halo, proszę wezwać taksówkę. Zawołał do jednego z czerwonych kombinezonów. Wiesz, zbliżam się już do 80, wyznała Inga, przygładzając potarganą grzywkę. Teraz życie zaczyna się na dobre. Nikt niczego od ciebie nie oczekuje. Wszyscy ci wybaczają. Dalej uczysz na akademii? W zeszłym roku przeszłam na emeryturę. I dobrze, bo miałam dość tego szamba i pieprzenia w bambus. Kiedy byliśmy młodzi, mieliśmy coś do powiedzenia i mówiliśmy to mocnym głosem. Natomiast teraz... Qwilleran pomógł jej wsiąść do taksówki. Może wpadniemy do mnie do Casablanki. Tak się składa, że mam flaszkę bourbona. Klawo! Tak do mnie mów. W latach 30. nieźle tam szaleliśmy. Obniżyli wtedy czynsze, więc wprowadziło się tam mnóstwo artystów i zaczęły się przyjęcia nie z tej ziemi. Piwo w wannie, gołe modelki w windach, to były czasy. Wtedy ludzie umieli się bawić. A kiedy taksówka zajechała przed Casablankę, stwierdziła. Niedługo już ta rudera postoi. Podpisałam petycję kotcom, ale nic z tego nie będzie. Skoro Pennymanowie dogadali się z władzami i chcą zrównać budę z ziemią, to jakby Casablanki już nie było. Jeśli chodzi o windę, to wsiadasz na własne ryzyko. Ostrzegł ją, gdy nadjechała stara zielona. Dalej masz te piękne koty? Kto tu kogo ma? W każdym razie Koko na pewno już wie, że zaraz będziemy na 14. i powita nas w drzwiach. Widziałaś kiedyś apartament Bessinger? Nie, ale dużo o nim słyszałam. Ta historia z jej śmiercią we łbie mi się nie chce zmieścić. To była porządna dziewucha. Mało mnie obchodzi jej życie osobiste, ale za to wiem, że zawsze była fair wobec artystów, co o większości marszandów trudno powiedzieć, a o jej mężu trudniej niż o innych. Nie wiedziałam, że była zamężna, chociaż rzeczywiście w nekrologu była wzmianka o córkach. Pewnie, że była. Ona i Jerome Todd byli małżeństwem przez wiele lat, kiedy jeszcze mieszkali w Des Moines. Rozwiedli się już tutaj. Ale najwyraźniej pozostali przyjaciółmi. I tak, i nie, jak plotka głosi. Mówiąc brutalnie, nie mam pojęcia, co ona w tym facecie widziała. Zimna jak zdechła ryba. W każdym razie rzeczywiście dalej wspólnie prowadzili interesy. Ona wyszukiwała talenty, on był i jest niezły, jeśli chodzi o biznes. To znaczy niezły, bo potrafi zadbać o siebie. Z punktu widzenia reprezentowanych przez niego artystów wygląda to już raczej znacznie gorzej.
Stara zielona dobrnęła wreszcie na szczyt i zatrzymała się z łomotem tak głośnym, jak gdyby walnęła w dach. A gdy Qwilleran otworzył drzwi do apartamentu numer 14A i zapalił światło, ujrzeli Koko wychodzącego im na spotkanie dostojnym krokiem z podniesionymi uszami. Cześć, cwany urwisie! Powitała go Inga. Szlachetny profil, smukły ogon, to się nazywa rysunek. Brawa dla projektanta. A gdzie jest drugie kociątko? Pewnie śpi na łóżku wodnym. Artystka ogarnęła wnętrze okiem znawczyni. Tip-top, tandeta w najlepszym stylu. Poczekaj, aż zobaczysz galerię. Qwilleran otworzył drzwi i zapalił reflektory podświetlające grzybowe obrazy. Zagłębienie pośrodku i dobrze wyposażony barek. Na drinka zapraszam raczej do biblioteki. Ale chciałam, żebyś zobaczyła te dzieła. Inga skinęła głową. Znałam Rossa, kiedy był jeszcze studentem, zanim odnalazł swój styl i zaczął malować grzyby. Teraz jego obrazy warte są krocie. Co ten kot wyprawia? Koko próbował wejść pod dywan przy barku. Wyraża swą radość na twój widok, Ingo. Załadował na tacę butelkę bourbona, wodę mineralną, szklanki, wiadro na lód. Zapraszam do biblioteki. Rzuć okiem na albumy, a ja tymczasem przyniosę z kuchni lód. Gdy wkroczył do biblioteki z tacą, Inga podziwiała księgozbiór. Jeżeli będzie licytacja, na pewno się zgłoszę. Dla mnie to jedyna szansa, żeby kupić takie albumy. Qwilleran napełnił szklaneczki. Nie liczyłbym na to, Ingo. Przez morderstwo każdy przedmiot z tego mieszkania nabiera szczególnej wartości. Obawiam się, że ceny będą kosmiczne. To wstrętne, nie? Zauważyła. Kiedyś taka rzecz jak morderstwo budziła oburzenie. Teraz powoduje wzrost cen. Uniosła szklankę. Za pamięć tych dwojga dzieciaków. Nie mogę pojąć, że Ross zrobił coś takiego. Sekcja zwłok wykazała obecność narkotyków. Potrząsnęła głową. Nie do pojęcia. Jaki tam z niego ćpun? Wiesz, on miał właśnie hopla na punkcie zdrowego trybu życia. Nie żeby się odchudzał, czy uprawiał jogging albo coś w tym rodzaju, ale akurat kwestia tego, co wprowadza do swojego organizmu, była jego obsesją. Zdrowa żywność, te rzeczy. Był czymś w rodzaju wegetarianina. A wiesz coś, jak układał się jego związek z Lady D? No i tu jest pies pogrzebany, stwierdziła Inga. Z tego co wiem, to właśnie była przyczyna rozpadu jej małżeństwa. Oficjalna teoria głosi, że Ross spowodowany był zazdrością. Dee znalazła sobie nowego protegowanego. Inga uniosła oczy ku niebu przez swą siwą grzywkę. Którym to protegowany był niejaki Ray Wayne Wilk. Pewnie widziałeś go dziś na wernisażu. Możesz to przeliterować? Wysoki blondyn z długimi włosami, przedziałkiem na podbródku. Nie mogłeś nie zauważyć jego trzech arcydzieł. Jedzący pizzę, jedzący hot dogi, jedzący hot wings. Cóż mogę rzec? Van Gogh ograniczył się do kartofli i dobrze. Mogę ci dolać?
Pacierza i bourbona nie odmawiam. Pewnie słyszałaś o wyznaniu winy namalowanym przez Rossa na ścianie, powiedział, napełniając jej szklaneczkę. Zostało zamalowanym, ale litery widać dość wyraźnie. Gdzie? Pokaż. Gdy podchodzili do krwawego obrazu, Koko szedł krok w krok za nimi, jakby wiedział, o co chodzi. Qwilleran zdjął bohomas ze ściany i podświetlił napis nieosłoniętą żarówką. To dziwne, napisał jej imię z błędem. Biedny chłopak. Miał talent jak cholera i całe życie przed sobą. No i wszystko diabli wzięli. Skoro już mówimy o zmarnowanym życiu, Qwilleran zmienił temat. Czy znasz Adelaide Plump? Osobiście nie, ale plotki o niej słyszałem już 40 lat temu. Znasz historię o tym, jak sprzedała swego narzeczonego za grube miliony, żeby ocalić Casablankę? To niezupełnie tak. Została do tego zmuszona. Co masz na myśli? To był pomysł jej ojca. Wszyscy myśleli, że poświęciła się dla niego, a tymczasem to ten bydlak ją zmusił. Wiem, co mówię, akurat w tamtych czasach bywałam tu codziennie. Która jest godzina? Bo gaworzymy tu sobie, a ja już muszę zmykać. Mieszkam teraz w pensjonacie Złota Jesień. Jeżeli nie pojawię się przed 11, zacznę dzwonić po szpitalach i kostnicach. Odwiozę cię do domu, zaoferował się Qwilleran. Wystarczy, że wezwiesz mi taksówkę. Ingo, oświadczył stanowczo, nie spuszczę cię z oczu, nim nie dostarczę cię do Złotej Jesieni i nie otrzymam pokwitowania. No cóż, to chyba jedna z dodatkowych zalet wieku sędziwego, stwierdziła, przygładzając zadowoleniem grzywkę. Koko odprowadził jej do drzwi. Niedługo wracam, obiecał Qwilleran, a kiedy zjawił się z powrotem, kot już na niego czekał. Zaprowadził go do biblioteki i przeciągnął się przed nimi łapkami opartymi o pudełko Scrabli. Nie czas na gry, mój stary, sprzeciwił się Qwilleran. Mamy sprawy do omówienia. Koko usiadł z wyciągniętą szyją, przyglądając się czujnie, jak Qwilleran otwiera kolejne albumy, a potem zagląda do szuflady i wyjmuje z niej bransoletkę, którą Koko znalazł za poduszką sofy. Inga ma rację, powiadomił kota. Lady D podpisywała swoje książki imieniem Diane przez dwa N. Ten Van Gogh to prezent od Rossa, a dedykacja brzmi dla Diane od Rossa bez błędu. Na bransoletce, którą od niego dostała, również figuruje podwójne N. Dlaczego na ścianie miałby napisać Diane z jednym N? I ją! Zachęcił go do dalszych rozważań Koko. Dlaczego miałby podpisywać swoje tak zwane wyznanie winy znakiem, którym sygnował obrazy? Na bransoletce jest po prostu Ross, w dedykacji również. Qwilleran przygładził wąsy. Wygląda na to, że samobójstwo zostało upozorowane. Zabójca nafaszerował go narkotykami, zrzucił z tarasu, a potem poszedł do jego pracowni po tubkę czerwonej farby. Rrrr, zgodził się Koko.
Jutro porozmawiamy sobie z porucznikiem Jamesem. Niech spróbuje się dowiedzieć, kto tak naprawdę zamordował Lady D i zrzucił jej kochanka z tarasu na tyłach budynku, akurat w miejscu, gdzie jest najciemniej. Kot uderzył ogonem w stół, dwa razy z rzędu. Owszem, sprawców mogło być dwóch. Wczesnym rankiem w sobotę Qwilleran zadzwonił do Wydziału Zabójstw i zostawił wiadomość dla porucznika Jamesa. Gdy po kilku minutach zadzwonił telefon, spodziewał się rozmowy z detektywem, lecz zamiast tego usłyszał kojący głos Polly Duncan. Gdzie byłeś wczoraj wieczorem? Odezwała się. Dzwoniłam do ciebie. O której? Tuż po 11, kiedy zaczęła obowiązywać taryfa ulgowa. Żeby podrażnić się z nią nieco, oświadczył. Odwoziłem do domu pewną kobietę. Spotkałem ją na wernisażu w galerii, a potem wpadliśmy do mnie na kilka drinków. Po drugiej stronie przez chwilę panowało zakłopotane milczenie. Kto to taki? Artystka. Czy ty ją poderwałeś? Nie, znamy się od dawna. Nie musisz się martwić, Polly. Ma 80 lat i cierpi na artretyzm. Czy dzwoniłaś w jakiejś konkretnej sprawie? Tak, żeby ci powiedzieć, że czytałam o tobie w Morning Rampage. Nie kupuję jej, ale biblioteka dostaje egzemplarz. Przede wszystkim jednak chciałam ci podziękować za tę piękną torebkę. To najładniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek miałam. Bardzo miło, że o mnie pamiętałeś, mój kochany, chociaż przez to jeszcze bardziej za tobą tęsknię. To taki drobiazg na dowód, że myślę o tobie, choć bywam molestowany przez różne kobiety i przebywam w otoczeniu artretycznych 80-latek oraz postrzelonych dziedziczek fortuny. Winnie Wingfoot pominął na tej liście, chociaż na samą myśl o niej poczuł leciutki zawrót głowy. I jak się sprawuje nasz nienasycony kotek? Jest niepoprawny. Wczoraj wieczorem przyniosłam do domu dwa małe kotleciki baranie na kolację i jak tylko je rozpakowałam, wskoczył na stół i ukradł mi jeden z nich. Jakieś wieści, jeśli chodzi o powozownię pani Gage? Owszem, będę mogła ją wynająć pod warunkiem, że przypilnuję jej domu, kiedy ona wyjedzie na Florydę. Tak więc, kiedy wrócisz, Quill, twoje mieszkanie będzie wolne. Czy już coś postanowiłeś? Muszę przetestować jeszcze 18 restauracji, nim będę gotów stawić czoła gulaszowi w Moose County. O, Quill, przecież tu nie jest aż tak źle. Gdzie wczoraj jadłeś kolację? W centrum, w arabskiej restauracji. Hummus, pita, kebab i tabulech. Sam? A jakże? W charakterze dowodu zachowałem rachunek, na który widnieje zapis. Jedna osoba. Gawędzili tak jeszcze przez chwilę, aż Polly poprosiła go. Uważaj na siebie, naprawdę. Wiesz, kochany, że gdyby coś ci się stało, pękłoby mi serce. Będę uważał. Gdy wychodził na śniadanie, ku swemu zaskoczeniu odkrył, że sobotni poranek to czas istnego karnawału w holu Casablanki. Lokatorzy wychodzili na zakupy, zmierzali do pralni, opłacali czynsz, odbierali rzeczy dostarczone z pralni chemicznej, przynosili kasety wideo wypożyczone na weekend, szli do biblioteki oddać książki, wybierali się na jogging i zajmowali się tysiącem innych rzeczy, które należy załatwić w wolny dzień, jeśli jest się człowiekiem pracy lub studentem.
Ożywienie panowało nawet pośród osób starszych i niedołężnych. Dwie starsze panie, które zazwyczaj krążyły po korytarzach w pikowanych szlafrokach, tego dnia były wystrojone i opowiadały wszystkim, że wybierają się z wizytą do przyjaciółki mieszkającej w domu opieki. Pani Tatrul była bardzo zajęta przyjmowaniem skarg i wypisywaniem pokwitowań za czynsz. Rupert udzielał instrukcji młodemu człowiekowi, który dość nieudolnie zabierał się do czyszczenia podłogi mopem. Napoleon i kociątko pałętały się pod nogami.